Siema, siema, Emil z tej strony. Mamy niedzielę dwudziestego szóstego lipca, a ja jestem w delegacji w Odense w Danii, a to jest prawdopodobnie drugi filmik z tej delegacji. Jest niedziela, więc teoretycznie powinienem mieć wolne, ale byłem w pracy do szesnastej, teraz jest po szesnastej, wróciłem do hotelu i chciałbym się gdzieś przejechać, coś zobaczyć tutaj w Danii, także pojedziemy na wycieczkę. Znalazłem jakieś miejsce, jakiś taki cypelek nad morzem, tam chyba jest parking z tego co na mapach Google można zobaczyć, więc tam pojedziemy. A przed podróżą chciałem pokazać Wam hotel, a raczej pokój w hotelu. Pokój w hotelu jest bardzo mały. Wygląda mniej więcej jak cela w jakimś zakonie, no ale to za chwilę sami ocenicie. No więc tak, tutaj mamy wejście, które jest e, zbudowane z podwójnych drzwi. Na całe szczęście, tutaj są drugie, bo na korytarzu wygląda na to, że jest dość głośno wieczorami. No i praktycznie po lewej stronie mamy już łóżko, takie pojedyncze. I zaraz szafeczka nocna, telewizorek, którego nie włączyłem, moja walizka rozłożona, czyli widzicie, że tu jest dość mało miejsca. To biureczko akurat mi się podoba, ze względu na to, że mogę sobie tutaj siedzieć i pracować, albo relaksować się, jak wracam z pracy. No i tu jest taka malutka łazieneczka, nie? Po lewej stronie. Bardzo malutka. Dosłownie ledwo się tam mieszczę, ale ogólnie chyba nawet większa, większy jest prysznic niż ten u mnie w domu. No nieważne. Wychodzimy za chwilę z hotelu. Samochodzik mam na parkingu hotelowym i ruszamy w trasę. A więc mam nadzieję, że wszystko wziąłem. Najważniejsze klucze od pokoju. Tak to wygląda tutaj na zewnątrz. Pachnie może niezbyt ładnie. Cztery cele na tym korytarzu. Jak w zakonie, tu jest wyjście. Tutaj nie mam pojęcia, co jest. Takie oto ruchome schodziny, po których schodzimy. I tak wygląda tutaj wyjście i ten mój bungalow, można powiedzieć, albo część budynku. To pierwsze okno, dokładnie o to tutaj, gdzie jest mój palec, o to okno jest mojego pokoju, to jest od tam od klatki schodowej. Tak wygląda hotel. No i tutaj jest restauracja w tym budynku za drzewem. A dokładnie tędy idę codziennie rano na śniadanko. Ktoś tam się chyba kąpał albo coś suszył. W tym budyneczku tutaj, tu jest parking hotelowy. A tam jest stacja benzynowa, można po browara skoczyć. I tutaj są kolejne budynki hotelu. A to jest wynajęte autko z wypożyczalni Sixt Opel Astra, którym będziemy się poruszać.
Na całe szczęście ma automatyczną skrzynię biegów, także troszeczkę przyjemnie się nim jeździ. Taki w środku plastikowy Opel Astra, ale ma nawet spore przyspieszenie. Ustawię sobie nawigację, wziąłem kabelek do telefonu, tak żeby mi nie zabrakło energii w moim super smartfonie. I będziemy jechać. Nie wiem, może po drodze coś nagram, jak będzie coś ciekawego. Tu jest tak, że jest sporo rowerzystów, już wam mówiłem to w filmiku z podróży tutaj do Danii, więc trzeba na nich uważać, a dzisiaj chyba szczególnie, bo jest dość ładna pogoda, znaczy, to znaczy rozpogodziło się, ponieważ od rana było dość pochmurno, nawet padał deszcz rano, w, gdy szedłem do pracy. Teraz jest dużo lepiej i trochę tych ludzi jeździ. Akurat teraz jadę przez jakieś tam osiedle, więc też tego tak nie widać. Ładne chmurki chodzą, kulumunimbusy, które przynoszą troszeczkę wiatru. E, chyba on ma pierwszeństwo, a nie wiem tego. Więc e, nie zrozumiałem się z panią, ale dobra, ja jadę, bo ona stała. Nie zwróciłem uwagi na znak, także bardzo mi przykro. Patrzyłem się na kamerę, czyli na was. No i tutaj w prawo i będziemy wyjeżdżać w sumie chyba na jakąś trasę, tak mi tutaj nawigacja pokazuje. Nawigacja pokazuje, którą mam gdzieś tutaj czterdzieści jeden minut, no pewnie jest czterdzieści minut będziemy jechać. Trzeba przestrzegać ograniczeń prędkości ze względu na to, że tutaj w Danii są dość wysokie kary, no i wszyscy przestrzegają. pięćdziesiąt to pięćdziesiąt, sześćdziesiąt to sześćdziesiąt, nie ma wybacz. No więc wygląda, że wyjechaliśmy już z miasta, wjeżdżamy na jakąś główniejszą drogę. Tutaj są dookoła pola pełne e, łanu i zbóż, zbóż, pszenicy i tak dalej. E, trochę wiaterek wieje i mi czapkę, kurde, z głowy zrzuca. Więc na chwilę zamknę okna. No i tą trasą powinniśmy jechać około trzydziestu pięciu kilometrów i dojedziemy gdzieś tam, gdzieś tam bliżej tej miejscowości, do której jadę. Do której jedziemy. I akcja będzie się działa dalej. Dalsza część podróży przez raczej wiejskie okolice Danii. Przejeżdżałem koło jakiegoś zalewu, czy tam jeziorka już. A może to była jakaś zatoczka, część morza tutaj. Ogólnie dość przyjemnie się jedzie. Trochę wiatr wieje, ale ogólnie nawet spoko są widoki. Zapachy też są super.
Jadąc zauważyłem coś takiego. Wygląda to na jakieś opuszczone e, zabudowania. Raczej nie będę tam wjeżdżał albo wchodził. Ale czemu nie przejechać obok? Tu jest coś napisane, pewnie numer domu albo mieszkania, nie wiem. Ale strasznie to zarośnięte. A tam widziałem ogólnie rzecz biorąc bardzo fajne takie pola, które są po prostu położone nad, nad wodą. Bardzo to wyglądało ciekawie. No i to zabudowanie tutaj. Czy to jest czyjeś? Znaczy w sensie, czy ktoś tu gdzieś jest? Nie wiem. Nie wiem, czy będę w stanie dojechać. No jakieś sprzęty stoją, także chyba ktoś tutaj coś tu może obrabiać, bo zamknięte i są jakieś owce. Właśnie o to mi chodziło. Także spadam stąd, bo tu chyba jednak ktoś normalnie mieszka, tylko że z tamtej strony ma trochę tak jakby podwórko zaniedbane, ale z tej strony to już wygląda na zagospodarowane. No i tam jest woda, a tam sobie ktoś może uprawiać łąkę albo pole, nie? Ciekawie to wygląda. Dobra, ale ogólnie spadamy, bo to może jest właściciel tam gdzieś mieszka, tam są jakieś zabudowania, a tutaj ma tylko tak jakby po rodzicach albo po kimś może. Bo tam to nie wyglądało zbyt ciekawie. No a tam widać morze w ogóle przede mną, tam daleko, daleko przede mną. Wy tego raczej nie widzicie. Przez to, że kamera ma szeroki kąt. Jeszcze raz spojrzymy na ten zabudowanie. No i jedziemy w lewo ogólnie rzecz biorąc. Zobaczcie, kryty budynek strzechą, to tego się dawno nie, już nie spotyka. Wygląda na to, że powoli dojeżdżam na miejsce. Ze względu na to, że pojawił się jakiś port z łódkami. Droga jest kręta i wąska. Ktoś jedzie za mną, ale on chyba nie ma pojęcia, że ja nie mam pojęcia, gdzie jadę. Jest i morze. Bardzo fajny żaglowiec tam w oddali. Nie bardzo go widać, ale ogólnie super. No i jednak chyba dobrze jadę, bo tam samochody jadą stamtąd i tam jest jakiś parking. Tam jest jakieś wzgórze dalej, więc może będzie ładny widok również.
Dość ładnie tutaj jest, natomiast nie daje mi spokoju to, że nie mogę wejść tutaj na tą górkę i tam nikt nie chodzi. Jest tutaj taki znak i nie wiem, co on oznacza dokładnie. Chyba miejsce natury jakiejś tam. Tutaj jest trochę za wiatrem, za tą roślinnością, która jest po lewej stronie. No jest tam taka ładna górka, mam nadzieję, że będzie z niej ładny widok. Obejdę sobie dookoła całe, bo tutaj jest tak jakby było takie przewężenie terenu i teraz jest rozszerzenie terenu. Więc można przyjechać, zaparkowałem auto i teraz można iść tak jak tam ci ludzie idą na czubku tej góry prawie. Obejść dookoła ten cały cypel. Znalazłem ławeczkę do posiedzenia na tym cyplu. Tam pewnie na tych nagraniach z wcześniej Znalazłem ławeczkę do posiedzenia. Tam pewnie na tym nagraniu wcześniej widzieliście to, co mówiłem wcześniej, że się tak jakby ląd zwęża. Tam było widać samochody w oddali. I potem się rozszerza, gdzie można to obejść ten cypel. No i z jednej strony jest taki bardzo stromy, a z tej strony, tak jak widzicie, już nie jest stromy, jest łagodne zejście do morza. No i tutaj jest jakaś taka <clears throat> instalacja kamieni ułożonych jeden na drugi. Zaraz tam podejdę i nagram te kamienie. Ale chciałem chwileczkę posiedzieć na tej ławce. Szkoda, że ta ławeczka nie jest na słońcu, ale gdyby była na słońcu, pewnie również byłaby na wietrze. O, tak jak widać, ładnie szkwał idzie po wodzie. Te ciemniejsze miejsce. No i tutaj tak jakby za tą skałą, za tym cyplem widać, że fale są mniejsze. O, szkwał ładnie poszedł po wodzie. Tak, tutaj po lewej stronie, gdzie już się odsłania morze, widać, że fale są dużo większe. Pewnie wieje około czterech pięciu w skali Beauforta. Dobra pogoda do żeglowania. Tam widać jakieś żaglówki w oddali. Sam bym pożeglował. A ja będę szedł w tamtą stronę. No więc to wszystko z tego wyjazdu dzisiejszego. Przynajmniej miałem trochę czasu, żeby coś zobaczyć tutaj w Danii. To nawet spoko miejsce, także sobie przyjechać w niedzielę, właśnie obejść to w godzinkę. Tam można było posiedzieć na trawce, ale dzisiaj trochę ta trawa mokra, więc nie siadałem. Ale widziałem na zdjęciach, jak tu patrzyłem na Google, że ludzie sobie rozkładają kocyki i siadają na ziemi i sobie tam siedzą po prostu, spędzają czas. Ja teraz wracam tą stroną, która ma łagodne zejście do morza. Za dziesięć minut dojdę do samochodu i będę wracał do hotelu, bo już jest po osiemnastej, prawie dziewiętnasta w sumie nawet. A tutaj trochę się ściemnia później niż u nas, jest słońce dość jeszcze wysoko. Tak więc chyba troszeczkę inny tryb życia tutaj jest, troszeczkę dłużej ludzie w nocy sobie działają. Z tego względu, że ja cały, to już jest mój chyba dziewiąty dzień pod rząd, kiedy pracuję. Także trochę zmęczony jestem, muszę wracać, ponieważ jutro jeszcze ostatni dzień w pracy i wracam do Warszawy. Już nie będę nagrywał powrotu, nie będę też nagrywał teraz powrotnej drogi samochodem, także dzięki za oglądanie filmików z Danii. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!